Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam mój pierwszy odcinek na tym kanale, ale przygotujemy dzisiaj niezłe brzmienia basów, bo ten odcinek jest oczywiście jak wydobyć, jak wykręcić bas wiksiarski w Serumie. No pierwsze to musimy mieć Seruma, oczywiście, żeby wydobyć typowy wiksiarski bas, na przykład blachę albo jakiś mundur czy coś tego. Bierzemy, no mamy Seruma, to bierzemy tak, default i dajemy oktawę -2, dodajemy sub, ten pierwszy też -2 i dajemy na maksa i mamy na razie takie coś. To teraz po kolei z analog możemy lecieć i słuchać, jak będą brzmieć. Jeszcze, no słuchamy. No tutaj już nam się skończyło, a więc według mnie na początek najlepiej brzmiał ten. A więc ja będę miał ten i zaraz wybierzemy oscylator B. A więc żeby był wiksiarski, to dajemy tu. Tak, tutaj tą kropkę przeciągamy lekko na dół. Tą też. I mamy takie coś. Teraz zaznaczamy tu trig. I to tutaj zaznaczamy i przeciągamy na level. Level dajemy tak gdzieś na, no na 0. I tutaj dociągamy to do samego końca. I brzmi to tak. To teraz zaznaczamy FM, tutaj klikamy to, FM from B i mamy tak. I na razie nam to nic nie dało, bo nie mamy włączonego oscylatora B. A więc włączamy oscylator B. No i tutaj możemy wziąć digital, spectral albo vowel. Ja wezmę, spróbuję z digital i znowu tak jak w oscylatorze A lecimy od początku, ale na razie oscylator A wyłączamy. A i tutaj też dajemy -2 i słuchamy.
Dobrze, skończyły nam się, więc według mnie ja wezmę VOF. Mamy takie coś i też to przeciągamy tu. I brzmi to tak. Na razie sam oscylator B i z oscylatorem A brzmi to tak trochę dziwnie, ale słuchajcie. Możemy tutaj sobie trochę przyciszyć, bo tamtego drugiego oscylatora nie słychać, więc dajemy na 49 może. I teraz dajemy tu. I zaznaczamy mono, legato, scaled i tutaj dajemy 65. A więc na razie mamy takie coś. Więc teraz możemy wejść do części efektów. I tutaj mamy całą masę efektów. Tutaj jest 10 efektów. I nie będę tłumaczył, do czego który jest. Powiem wam, jeżeli kręcicie bas, to nie używajcie reverb, delay, chorus i flanger. Znaczy flanger, bo chorus to jeszcze można, ale flanger to nie. Więc patrzymy i to daje nam taki efekt, że <clears throat> przechodzi nam z lewego ucha na prawe. A więc tu możemy trochę rate na 10% i detune też na 10. Mix możemy trochę dać na 30 i to zmniejszyło nam tego wartość i teraz nie słychać tego tak bardzo, tylko ciszej. To możemy trochę 3%, więc przejdźmy do następnego efektu. Distortion. Tutaj nie zalecam zmieniać preseta, ale możemy tu zostawić na 100, ale żeby jak wasz bas jest cichy, to możecie tutaj podnieść trochę drive.
Znaczy, nie bas, tylko no nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jak, patrzcie, to jak macie takie i chcecie, żeby to bardziej uderzało, no to po prostu dajecie drive. I to możecie trochę. A, tu mamy off, więc no, mamy takie coś, więc przejdźmy do następnych efektów. W tym basie, no, phaser by nie pasował, lecz możemy spróbować. Ale no jak widzicie, w tym basie akurat nie pasuje, więc no go nie używamy. Więc tutaj wyłączamy. Chorus, no Chorusa też nie włączamy. Delay nie, kompresor. Kompresor tutaj możemy dać, jak wasz ogólnie cały bas jest za cichy, to możemy albo tutaj podgłośnić, albo tu przez kompresor zmienimy tutaj gain. U mnie akurat ten bas jest tak, no trochę damy. Tutaj mamy multiband, ale go nie użyjemy, bo tutaj nie pasuje. Dajemy jeszcze EQ i tutaj możemy podbić doły. Możemy podbić nasz bas albo wyciąć doły. U mnie bas akurat gra dobrze, więc mogę trochę tylko podbić. O, może być. No i filtrem możemy się pobawić za chwilę. Przejdźmy do następnej zakładki, Matrix. Tutaj mamy cały panel z naszymi wartościami i możemy dać LFO1 i tu na przykład OSCA i na przykład Warp i możemy tak LFO1 OS filter, nie, poczekajcie. Musimy, o, fill cutoff i możemy tutaj się też pobawić na przykład tym Tylko nie mam włączonego filtra, więc tutaj mamy, o, już nam się przełożyło, więc możemy włączyć. I mamy takie brzmienie. Ale to podniesienie tak nie brzmi, więc je wyciszę. I możemy też tutaj zmienić efekty, na przykład multi, LN. Ten akurat tutaj trochę podniosę. I dajemy jeszcze najważniejsze release. Tą kropkę możemy dać na dół. Dobra. Tu możecie ustawić tak jak ja lub możecie ustawić inaczej. Tak samo z oscylatorami. Nie musicie ustawiać takich jak ja, lecz możecie, ale jak chcecie, to możecie zmienić. Więc Matrix i teraz ja to dam tak. No i macie typowy wiksiarski bas. Ułożymy jakąś tonację. Mamy tonację, teraz wystarczy nam jakaś stopa, ja zaraz wrzucę ją do FL Studio. Możemy dać na przykład dam kick 209 C. Jest to kick, którego ja czasem używam. Dajemy, skracamy go i mamy już tak. A, i zapomniałem. Jeszcze możemy chwila. FX-ach, jak mamy kompresor, to ratio trochę na 2 zmienić. O. I mamy, uzyskaliśmy takie brzmienie. Ten bas oczywiście możemy jeszcze zmiksować. I w ogóle no, skończyliśmy. A więc jeżeli wam się podobało, zostawcie suba i lajka, a ja lecę. Siemano.